W końcu na termometrach dwójka z przodu, a na niebie pełne, piękne słońce. Aż chce się wyjść i spędzać czas na świeżym powietrzu. Jest na to wiele sposobów, jednak w głowach wielu z nas zrodziło się bardzo ważne, kluczowe wręcz pytanie. Gdzie na grilla we Wrocławiu? Kąpielisko Królewiecka to jedno z takich miejsc, gdzie możemy legalnie zadąć w ruszt. I wcale nie potrzeba nam do tego naszego prywatnego sprzętu, bo wszystko tutaj jest. Wystarczy trochę węgla, rozpałki, no i pojemne płuca. Warto nadmienić, że do rozpalania grilla musimy używać tylko opału do tego przeznaczonego, bo jeśli użyjemy śmieci, nawet tych zielonych, to grozi nam mandat nawet do pięciuset złotych. Ale też kto chciałby jeść kiełbaskę o smaku na przykład plastikowej butelki? Są też takie miejsca, jak to w Lesie Osobowickim, gdzie możemy przez chwilę znów poczuć się, jakbyśmy byli dziećmi. Zasiąść wokół ogniska z gitarą, odśpiewać kilka utworów z naszego starego harcerskiego śpiewnika, przy okazji nabić na pal mięsiwo albo wrzucić do żaru kilka ziemniaków. Zanim podpowiemy Wam, gdzie jeszcze szukać takich miejsc, mamy dla Was kilka ważnych informacji, tak ku przestrodze.
We Wrocławiu nie ma zakazu grillowania, co nie znaczy, że możemy wszędzie i w każdym miejscu, o każdej porze sobie wystawić grilla i grillować. Przede wszystkim najważniejszy wymóg w każdym miejscu, gdzie byśmy grillowali, musimy ostrożnie obchodzić się z ogniem. Mimo wszystko w tym grillu coś się żarzy. Musimy mieć stały nadzór nad paleniskiem, musi być to osoba odpowiedzialna i dorosła. Jeżeli już zakończymy grillowanie, nie możemy tego żaru wysypywać no, tam, gdzie grillowaliśmy. Kolejna ważna sprawa, spożywanie alkoholu. W miejscach publicznych robić tego nie można. Narażamy się na grzywnę w wysokości do stu złotych, ale są takie miejsca, na przykład Wyspa Słodowa, która spod tego zakazu jest wyjęta i tam alkohol możemy bez konsekwencji spożywać. Oczywiście musimy się kulturalnie zachowywać, nie możemy zakłócać ładu i porządku publicznego, gdyż to jest też wykroczeniem.
Na koniec obiecywana przez nas mapa, na której zobaczycie miejsca, w których teren jest przygotowany do tego, żeby pogrillować lub rozpalić ognisko. Po takim pikniku pamiętajcie, żeby zabrać ze sobą wszystko, co ze sobą przynieśliście, a butelki puste czy plastikowe opakowania po prostu wyrzucić do śmieci, tak by na koniec nie spalić się ze wstydu.